Witam was serdecznie, Wilk z tej strony, to jest ósmy odcinek, Zagrajmy w Uncharted Zaginione Dziedzictwo. Rozpoczęliśmy piąty rozdział w grze, no to co, lecimy.
Okej, gotowa? Wybierz.
Okej. Którędy teraz?
Szukaj drogi w górę.
O, tu coś może być po drugiej stronie. Ale też może i być na górze ten skarb.
No to w górę.
Ale też tu było zdjęcie, trzeba, nie ominę.
O, zobacz. Pod wodospadem jest jakaś budowla.
O, racja.
Zobaczcie sobie zdjęcie. Będę wam pokazać. O, znalazłem. Grawerowany dzban.
Z bliska robią jeszcze większe wrażenie.
A będziemy jeszcze bliżej.
<clears throat> No to co, idziemy.
Przepraszam. Tutaj!
Chodź, tędy.
To na pewno bezpieczne?
Kółko mnie o to pytasz. Najlepiej po prostu przyjmij, że nie.
O,
Tak przy okazji, to na pewno nie jest bezpieczne.
Zauważyłam. Dasz radę wrócić na górę?
A, idź dalej, dogonię cię.
Chodź, wciągnę cię.
Spoko, dam radę.
Oj, nie wydziwiaj. No, wskakuj!
Lubię, kiedy ładnie prosisz.
Coś ci się wydawało. Myślałam, że Ganesia usuwa przeszkody.
Chętnie ześlę ci je na drogę, jeśli na tym skorzystasz.
To dlatego strzegł Halebidu?
Jest też panem fortuny, tym, który zapewnia pomyślność i sukces.
Jasne. To fajne. Naprawdę nie ma innej drogi?
Ha!
Dobrze się bawi?
No ba! Uuu, super!
Wow.
Fajnie, co?
Nigdy nie robiłam nic tak szalonego.
W dobrym czy złym sensie?
Dam ci znać.
Hmm.
O! I już! Świetnie ci idzie, China.
Dzięki. Będzie lepiej, jak dotrzemy do korony.
Dziwne, że Asav się jeszcze nie pojawił. Odpukać.
Na pewno gdzieś jest, ale tu go nie spotkamy.
Skąd wiesz?
Nie ma jaj, żeby wejść tak wysoko. Nie, nie, nie!
Kurwa, niechcący <laughs> znalazłem. Kurczę, jakie piękne widoki, muszę przyznać.
Chyba wiem, gdzie możemy przeskoczyć do...
O,
Dzięki.
lepiej się pośpiesz, zaraz spadnę!
Nie? I jak?
Przepięknie.
Tak.
Powiedz, jak stąd zejdziemy, co?
Okej, powolutku.
No, jak to dobrze, że nie mają lęku wysokości dziewczyny.
Dobra, tu jest chyba stabilniej.
Nie zapeszaj.
Dobrze, że dziewczyny nie mają lęku wysokości.
Oto i nasze wejście. Możesz podziękować Persom. Wow, niezły pocisk.
Persowie mieli trebusz.
Trebusz? Nie możesz powiedzieć katapulta jak normalny człowiek?
Trebusz to rodzaj katapulty. Strzela cięższymi pociskami, jak ten. I na dalsze dystanse.
No tak. Nauczyłaś się tego w wojsku?
Sprawdziłam w Wikipedii, jak normalny człowiek.
Gotowa?
Zaczynaj.
Niezwykłe. To starzy kumple, Parashurama i Ganesia.
Kumple, burzliwa znajomość.
Kiedy nie walczą z demonami, czasem wszczynają bójki ze sobą nawzajem.
Nie wygląda to fair. Ganesia nie ma nawet broni.
Wiesz, widocznie to nie w jego stylu.
Pięknie. Tak po prostu wyryli to wszystko w zboczu góry?
Na to wygląda.
I kolejne zdjęcie. Proszę.
Zabarykadowali drzwi. Nie wyszło im to na dobre.
Pewnie nie myśleli, że Persowie skoczą im na głowy.
Po dwóch najazdach powinni być przygotowani na wszystko.
Może po prostu nie wierzyli w porażkę.
Mamy skarb. Postawa sziszy w stylu Bindri.
Na pewno jest stąd jakieś wyjście.
O, widzę.
Tędy. Zobacz, broni pancerze. Miałaś rację.
Czasem mi się zdarza. To perskie?
A, wygląda raczej na perskie i hojsalskie.
Pierwsza linia obrony.
Całkiem nieźle nam idzie.
Proszę, kolejny skarb. Zęby z kości słoniowej na złotej podstawce.
Ej, to kolejne z tych drzwi. Zobaczmy. O, miło. To akurat działa. No i proszę. Wreszcie trochę światła.
Zupełnie jak w krypcie.
Chowanie zmarłych nie leży w naturze Hindusów. Są zwolennikami kremacji. To piękna ceremonia. Antyishti, z sanskrytu ostatnia ofiara.
Ofiara?
Hindusi wierzą, że ciała to tylko pożyczone naczynia, które po śmierci trzeba oddać.
To całkiem ciekawe. Dla nich jest już za późno.
O, tu jest wyjście.
Ej, tutaj! O cholera.
Jezu. To tutaj ostatnia bitwa.
O, nawet to ich nie ocaliło. Ale nie ma tego złego.
Manuskrypt z liści palmowych. Może tak wyglądający.
Znalazłam przejście. Nadine, może pomóż mi z nim.
Jasne.
Chodź, staruszku. Jej po sprawie. Przepraszam. Wybacz.
Zbliżamy się do celu.
Obyśmy nie skończyły jak oni.
Nie wykrakaj, Chloe. Nie wykrakaj.
Ta dźwignia wygląda znajomo.
Oby tylko nie zalała nas teraz woda. A, a to ci dopiero.
Co to jest?
Obstawiam, że jakiś mechanizm, który otwiera te drzwi. Okej, po lewej stronie Siwa daje Parasiuramie topór, a po prawej mamy Parasiuramę, który odcina Ganesi kieł.
Chwila. Toporem?
To.
Zaraz, tym, który Siwa wręczył Parasiuramie?
Tak.
To chore.
Normalka. Chodź, otwórzmy lepiej te drzwi.
To jak to wszystko działa?
Mm. Wiesz, obawiam się, że to wyjdzie w praniu. Spróbujmy ten. Dobra, ta część się właśnie odsunęła.
Cień też się poruszył.
Spróbujmy tego. Ty pójdziesz tam.
O nie, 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 tu było dobrze.
Chyba wiem, co jest grane.
Cienie odpowiadają malunkom.
Tak jest. Spróbujmy je ze sobą zrównać.
To może być niezła zabawa.
A może tak? Okej, co dalej? A teraz...
Jakby go dać na środek.
No.
Kurczę, w miarę, w miarę. Dobra, ty musisz pójść na koniec. Tylko się ten topór zostało dobrze ustawić.
Tu jakby było dobrze, ale tu nie pasuje. A ja bym spróbował jednej metody. Tutaj dać. Kurczę, nie chciałem strzelać. To przesunąć. To dać do przodu. Nie, jedno tu musi pójść.
Mogę ci pomóc.
Mm, nie ma dla nich miejsca.
Nie, ja se poradzę. Kieł. Kieł musi pójść tutaj bardziej na środek. Dobrze. Teraz przesuwamy.
Ten topór jest źle. Chyba żeby topór dać bardziej na środek. Kurczę, dylemat. Można by dać ten topór bardziej na środek. O!
Chyba się udało.
Mamy to. Drzwi otwarte.
Ma się ten tryb.
<laughs> Ważne, że się udało.
Sala i tygrys. To lecimy. Trzymaj kciuki.
To tak ma być?
Nie wiem.
Tylko nas nie zabij.
Oj, nie marudź. Gotowa? Uuu.
Ostrożnie.
Mm.
Niezwykłe.
No, słodkiego siwe.
Z ust mi to wyjęłaś. Frazer!
Roz? A nie, bez paniki. Wszystko będzie okej.
Okej? Gdzie w takim razie jest kieł?
Nie wiem, to wszystko nie ma żadnego sensu.
Ma i to dużo. Hojsalowie zwyczajnie nas wyrolowali.
Chyba masz rację.
Cieszę się.
Nie, posłuchaj mnie. Ganesia jest symbolem,
Halebidu.
a Siwa jest symbolem, czyli dawnej...
Beluru. Dawnej stolicy.
No właśnie. A jeśli król wybudował to olśniewające miasto, żeby było atrakcyjnym celem najazdu dla Persów?
Stara stolica poszła w odstawkę. To miejsce było przynętą.
Pozwolili je splądrować, żeby ochronić Belur.
No i skarb.
Założę się, że ten kieł w ogóle tutaj nie trafił.
To gdzie jest Belur?
O kurde!
Tego chyba nie było w planie. Zaraz się urwie! A, złap się, szybko! Lecę! Spoko, lotu! Idź!
Nie!
Szybko! Okej, nie zatrzymuj się, bieg! Nathan? Żyję! Teraz!
O. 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 Nic ci nie jest?
Jakim cudem jeszcze żyjemy?
O. Szczypta szczęścia i dużo talentu.
O.
O. Hej, dobra robota, wspólniczko.
Dobra robota.
Piąteczka. Jezu, co to było?
Masakra.
No teraz to się popisałaś. <laughs>
Ej, takie pytanko, czy tu nie było wodospadu?
No był.
A to co takiego?
Akwedukt. Zasilany wodą z wodospadu.
Niesamowite. To nasza sprawka?
Wiesz, właściwie to moja.
Zołza. Słuchaj, przepraszam, jeśli trafiłam w czułą strunę.
A, nie ma sprawy. Mam wrażenie, żebyście się polubili. On też był uparty jak stary kozioł. Ktoś na pewno zauważył, co tu się stało. Musimy się stąd zmywać.
Racja. Za mną.
Dobra. O.
Woda płynie w kierunku bramy. Chodźmy wzdłuż akweduktu.
Dobra, pójdę przodem.
Hmm. Ha. Więc zalali całe miasto, żeby ochronić swoje tajemnice.
Ciekawe, czy żołnierze wiedzieli, że pełnią funkcję przynęty.
Uczciwość nie zawsze popłaca.
To prawda. Ludzie muszą być gotowi skoczyć za przywódcą w ogień.
Myślisz, że Asaf nie uświadomił swoich żołnierzy?
Ha, na sto procent.
Popatrz, robimy postępy, co?
Hej się.
Może. Spójrz na mój zegarek. Zabrałem go tamtemu staruchowi z miasta. Nie chciał się z nim rozstać, baran jeden.
Tak, pamiętam.
Dobra, ty z lewej, ja z prawej.
Masz wątpliwości?
Nie widzę żadnego. Co to?
Albo załatw obu. Dobra robota.
Na pewno jest ich tu więcej.
Jasne.
No ale dalej to my już pójdziemy w następnym odcinku, więc dziękuję, że wpadliście. Komentował Czarny Wilk, a to był kolejny odcinek Zagrajmy w Uncharted cztery Zaginione Dziedzictwo. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia. Na razie państwu. Na razie.